Cześć, ja jestem misericorse, a to pierwszy odcinek naszej serii Podróż przez Minecraft. Tak, biega za mną N P C. A myślałem, że y, płotków nie otwierają, ale dobra, nieważne. Dobra, tak jak w ogóle widzieliście w intrze, jest Podróż przez Minecraft gwiazdka. No właśnie. I skąd ta gwiazdka? A no właśnie, gwiazdka jest stąd, że yy, ten. Po prostu od dwóch znaczeń. Słowa podróż przez Minecraft. Znaczy słów, sorry, nie słowa. No właśnie. Ym, więc tak, pierwsze. No po prostu idziemy sobie gdzieś tam yy, z jakiejś na przykład jednej wioski do drugiej wioski. To właśnie taka podróż. A druga podróż, no to po prostu my sobie gramy, na przykład teraz zaczynamy na jeden trzy, a tam kiedyś let's play skończymy na jeden osiem załóżmy. Czy tak szybko nie skończyłem oczywiście, ale no nieważne, taki tylko po prostu przykład. Więc po prostu my sobie będziemy grali, a serie sobie będą, yy, znaczy, jakie serie? Yy, my sobie będziemy grali, no a update'y będą yy, mijać. A więc dobra, właśnie, jeszcze w intrze, w tle jest Spider Joker. Dlaczego właśnie Spider Joker? Bo chciałbym, aby ta seria właśnie była taka wyjątkowa. Czy wyjątkowa? Oczywiście jakoś wyjątkowa raczej nie będzie, bo no, po prostu będziemy, by, ja będę budować i wam prezentować yy, to, co zbudowałem, tak. Yy, świat stworzyłem tak w ogóle już na jeden zero, tak, na jeden zero, bo wtedy wyszły wioski. Yy, aha, yy, nieważne. Przed chwilą się bawiłem trochę na kreatywie, więc dlatego chcę tutaj latać. Yy, więc tak. W tym miejscu gdzieś, gdzieś tak tu jest bardziej tu, gdzieś nie wiem, gdzieś w tej okolicy jest właśnie yy, miejsce, w którym się spawnuje. I jak się spawnowałem, to zobaczyłem tą właśnie wioskę. Więc tak, ja tej wioski nie budowałem, ona się tu wygenerowała. Tak, tu są N P C-ty, możemy z nimi handlować. O, ten za dziesięć rybek. D, y, za dziesięć rybek jeden. Zbytnio się nie opłaca. No ale okej, gdzieś tu y, inni też są, też inne są N P C-ty. O, dziesięć ciasteczek. Dobra, okej. Choć, znaczy, wioski nie budowałem. Y, schodki dodałem sam, tak, to akurat dodałem. Y, tu chyba podwójne zrobiłem. Nie, tu też dodałem schodki, tak. Y, właśnie, wieżę zbudowałem. Mury też, a tu czego nie jest niekończone? O nie. Y, dobra, to wiecie co? O, mam crafting, okej. To zaraz to dokończymy.
Widać, musiałem jakoś przeoczyć. I zaraz wam zaprezentuję mury. Tylko po prostu nie chcę, żeby mi stąd się N P C-ty pozabijały. Okej, tu. No i jeszcze tu jeden, żeby już... Dobra, ja wyskoczę, ale N P C już nie. One speeda chyba nie używają. A więc dobra, właśnie. Tu są mury. Tak, tutaj sobie właśnie też takie po bokach porobiłem też wejście takie dodatkowe. No. Więc dobra, jak słyszeliście krowę, to zaraz wam pokażę. Spadaj, pająk, nie no nie przeszkadzaj w odcinku. No, dobry pająk. No właśnie, zaraz znowu krowy. Okej, no właśnie, to są mury. A więc wejdźmy może na którąś z tych wież. Takie brązowe. Co jest? Jakiś bug. Po raz pierwszy mi się to zdarzyło, że weszłem jakoś w ścianę i obrywałem. No ale okej. Tu właśnie są wieże, tak żeby N P C-ty nie wyskoczyły i się po prostu nie pozabijały. Okej. Okay. Mm, tak. Tu właśnie. Y, mamy w miarę ładny widoczek na wioskę. Tak w ogóle ja wejdę wyżej. O. No, to teraz ładny widoczek na wioskę. Y, tu mu mam zamiar zbudować y, plantację zboża. Tu jeszcze jakiś jeden domek, może tu coś wcisnę, może nie, nie wiem. Więc tak, moja chatka. Znaczy to jest długi dom Jarla z gry Skyrim. Tak, skopiowany do Minecrafta. Znaczy zbudowany w Minecrafcie, a nie skopiowany. Y, Okej, cztery wieżyczki. Tam jest właśnie też taka wieżyczka przy spawnie. To jest trochę dziwne, ale okej. I właśnie tu widzicie zejście w dół, studnia, kilka domków. Nie jest duża to wioska. Znaczy, y, ten budynek, muszę przyznać, sam dobudowałem do tej wioski. Tak, znaczy ten jeden budynek z wioski, wiecie. Dobudowałem jeden domek wieśniakom. Y, a więc okej, zejdźmy tędy sobie na dół, z powrotem. Y, tu jest zejście na dół. Y, pod każdą wieżą to jest. No i tu proszę bardzo, można opuścić wioskę. Nie jestem pewien, ale N P C-ty chyba nie mogą tych włazów otworzyć, więc dlatego to są właz-, włazy. Ale nie jestem pewien. Więc może się okazać, że one tak naprawdę mogą, y, otworzyć włazy. No więc dobra.
Y, Okej, okay. Tu. No właśnie, moja plantacja zboża. Kawałek ją widać. Czy to jest moja stara plantacja zboża? Tak, tutaj sztuczna górka. Zaraz wam pokażę ją w całości. Tam jest pustynia. Yy, tu jest ciemny las z ciemnymi drzewami. Dalej będzie też pustynia. Yy, tam będzie bagno, tu takie wysokie góry. Yy, tu no, łąki, dalej będzie właśnie też yy, ciemny las z ciemnymi drzewami. Widziałem, że za mną goni creeper. Okej, dobra. Yy, tędy jest przejście do moich podziemi, gdzie się już zaląkł N P C. A ty co mi tu się zalęgłeś? Dobra, jednego biłem i tak bym nadmiał. A więc właśnie. Nie jestem pewien. Ale wstawmy. Choć nie, nie tu chciałem. Nie, bo tak przejdą. No, ale tak bez otwierania nikt nie wlezie. A więc dobrze. Ach, no dobra. No więc okej, żeby mi tu N P C-ty nie łaziły po magazynie. Więc tak. Tu są moje najcenniejsze rzeczy, czyli węgiel, żelazo, złoto, diamenty. Kiedyś sobie właśnie zenchantowałem kill off na ym, Silk Touch, więc mam trochę y, trawki. Tak, znaczy bloku porośniętego trawą. Ok. Bloku dirtu. Więc dobra, no tu w innych skrzyniach jakieś takie badziewie bardziej. Okej. Tu właśnie sporo rzeczy z mobków. Właśnie, no. Tu drewno. Tu kolejne drewno. Tu właśnie całe jedzenie. Okej, tu jakieś badziewia. Dirt, piasek. No i tu gravel. Okej. Tu mam ogromne ilości netherracka. No, później wam jeszcze pokażę, skąd ja mam aż tyle tego netherracka. A więc właśnie, a tu nie, nie zrobiłem przejścia, kurczę, dobra, nieważne. Więc właśnie, tu jest teren pod twierdzą. Nad nami będzie, dokładnie nad nami będzie właśnie ta twierdza. Też twierdza, Długi Dom Jarla, sorry. Twierdza będzie w następnym odcinku. Okej. Um, dobra, tam pójdziemy później. Tu właśnie moje farmy zboża, automat, znaczy półautomatyczne, sadzić trzeba samemu, wiecie. Wajchniemy dźwignią. No i wszystko nam się ładnie zbiera. Y, tu. Farma. Yy, dyń zupełnie półautomatyczna, bo musimy to jeszcze biegać zbierać.
Farma melonów działa tak samo jak dyń. A tu właśnie moja farma krów. Jedna jest chyba ze trzy czy cztery kurczaki. Okej, no i właśnie tu jest wyjście do wioski. Okej, pająk. Fajnie. Dobra. Właśnie, tu sobie hoduję krówki. Um, tędy. Jest, mam zejście w dół. No po prostu tu sobie skaczemy. Jest woda, dobra, przeżyłem. Yy, to jest połączenie z twierdzą. Później w następnym odcinku dowiecie się, z jaką twierdzą. Um, tu, tędy, tak, tędy się idzie do mojego mm, tego exp grindera. O, jeszcze chyba jakiś... Nie, nie, wypadł ślam, szkoda. Okej, no tu po prostu spadają sobie mopki. Yy, wiecie, z góry. Tu mam tylko trochę szkła. Spadnie tu czy nie? O, no widzicie, spada z góry taki na przykład creeper i ja go sobie tutaj zabijam. I zbieram expa. Yy, dobra, okej. Tu jakieś jaskinie. Tu ogólnie to jest moja kopalnia. Więc tak, co trzy, wiecie, robimy sobie odstęp na dwunastym poziomie, kopiemy właśnie. Czy schodzimy na dwunasty poziom i co trzy, taki tunel. Jeden, drugi. A te tunele po to, aby diamenty znaleźć. Yy, więc dobra, wychodzimy yy, na górę. Wiecie, bardzo łatwo znaleźć diamenty. Yy, Okej. Tak w ogóle moja zbroja już się rozpada, będę musiał sobie nową zrobić i zenchantować. No, ale dobra. O czym ja tu mogę do was gadać, jak tak nic nie robię, tylko wchodzę po drabinie? No właśnie, nie wiem. A więc, więc, więc... Już prawie, no już weszliśmy. Yy, gdzie ja stąd miałem pójść? A, już wiem. Stąd miałem wyjść teraz, tak. Tu mamy wyjście. Tak, taki tunel trochę na skróty, wiecie, jak jestem w magazynie, żeby szybciej było. Albo chcę się szybko dostać do magazynu stąd. Okej, właśnie, tu są moje te uprawy zboża. Tu jest właśnie wieża. Okej, łóżeczko. Tu to zbytnio nic nie ma. Mm, tak. Tu mój kanion, w którym wiele, wiele razy zginąłem, dlatego jest cały oświetlony. I tu jest właśnie drabinka w górę, żeby można było z niego wyjść. Tak, po prostu. E, gdy budowałem, To pomieszczenie. Po prostu spadałem cały czas stąd i ginąłem. A później po prostu wskakiwałem do tego kanionu, aby odzyskać mój kamień. To wiecie, na samym początku gry, yy, tak, na samym początku gry właśnie to budowałem sobie tak o. Yy, tak, tutaj moje yy, pod eliksiry, yy, różne rzeczy. Jest tak na przykład łzy gasta. Ciężko trochę zdobyć, ale yy, no. Yy, one są do, na miksturkę, no o regeneracji. Jak dla mnie bardzo ważne. A więc dobra, teraz wam pokażę, yy, skąd ja mam aż tyle, yy, jak to się to nazywa. Tak. Tu jeden, tysiąc kratek. Tu drugi. Coś koło czterech tysięcy. Trzy, cztery tysiące. Jakoś tak. Nie, trzy tysiące, sorry. Tak, trzy tysiące będzie. Więc właśnie stąd aż tyle. Właśnie, może ubijmy jeszcze gasta, jak już jesteśmy. O, nawet dwa, chodź, no, strzelę. A. Yy, dobra, może lepiej nie ubijajmy gasta. Szkoda mi levelu. Wyjdźmy stąd. Dlatego ten portal jest właśnie tak obudowany yy, ze wszystkich stron koblem, żeby właśnie gasty go nie zgasiły. Yy, dobra, okej. Więc chodźmy na górę. Teraz wam pokażę tutaj wyżej. Yy, tak, tu właśnie takie. No właśnie, tu mamy widok na tą trochę kawałek tej sztucznej góry, co robiłem. Czy ona jest zupełnie taka sztuczna i od razu widać, że to jest sztuczne, okej. Okay. No. No takie jakby nie dla strażników takie miejsce. Tu właśnie taki tarasik wyżej widokowy. Właśnie moja stara farma zboża, kiedyś to było oszklone. Szkło usunąłem, teraz wygląda lepiej. E, Okej, właśnie. Tu całkiem fajne góry w tą stronę są. Wejdźmy jeszcze na górę tej wieży. Trochę ona wysoka jest, więc chwilę będziemy wchodzić. Więc znowu będę miał problem. O czym, to, o czym mówić do was? O nie, nie jest wysoko. Nie miałem problemu, o czym do was mówić. Cały czas do was, cały czas mówię, potok informacji ode mnie do was trafia. Już myślałem, że spadnę. <clears throat> A więc dobra. Ym, tak, gdzieś tam, tam będzie dalej pustynia, ale i bardzo daleko gdzieś tam tej pustyni yy, będzie właśnie też kolejna wioska. Może kiedyś ją wam pokażę.
Okej, tu właśnie też pustynia. Moja nieudana pułapka na creepery. Yy, okej. Właśnie rzućmy sobie jajkami, może trafię w jakąś owcę. To jest właśnie moja polana owiec. Owiec tu mam ogrom. Muszę je w końcu odfarbować. Ach, nie trafiłem, jak zwykle ja. Yy, więc dobra, muszę je odfarbować, żeby znowu były właśnie ładne białe, tak jak tutaj niektóre. Tak, tam jeszcze kawałek wyżej, a więc wejdźmy, żeby był jeszcze lepszy widok. Yy, tak. Więc chyba wszystko wam pokazałem, co tutaj chciałem. Tak, no, bardzo ładny widok na to całe miasto. Więc wszystko już wam pokazałem. Tak, gdzieś tu właśnie, pod tymi górami właśnie są bardzo fajne, te, znaczy były bardzo fajne yy, te opuszczone kopalnie. Właśnie, yy, tu jest ten yy, ciemny las, o którym mówiłem. Tu jest taki maluteńki lasek zwykły. Tak, tu jest, to ogólnie sam zasadziłem, bo potrzebowałem trochę zwykłego drewna. A więc dobra. Dziękuję wam za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków. Yy, tak. Ja tu się bardzo trudzę i bardzo wykosztowywuję na to, a to, aby była tak dobra jakość. Więc mam nadzieję, że ją docenicie. A więc dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się i cześć.